Cześć, witajcie, z tej strony Mati. Ja was witam w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17. To drugi odcinek, dzisiaj troszeczkę tak macie drugi dzień z rzędu. Udało mi się tak to zrobić. Widzicie, dzisiaj podorywamy to pole, tam sobie zrobimy jednego poprzeczniaka z tamtej strony w poprzednim odcinku. Tylko nie wiem, dlaczego mi tak gleba idzie w drugą stronę, no ale okej, muszę coś mieć źle w ustawieniach. Nic nie zmieniałem, ponieważ nie miałem czasu. W ogóle cieszcie się, że dzisiaj macie tego farminga, w ogóle go nie miało być, ponieważ nie miałem czasu, ale jakoś się wyrwałem, to jest 20, zacząłem nagrać właśnie tego farminga. I tak myślę, 20 minut dzisiaj wam ten farming będzie. Dzisiaj troszeczkę dużo wieści, jak widzicie, no troszkę mnie walę. Dzisiaj chcę zacząć się tą orką, zacząć sobie tą orkę dzisiaj. Żeby mieć już z głowy to, mieć chociaż to pole z głowy. Pług ładny, czteroskibowy i nasz Zetor, to jest Forterra czy Proxima? Zetor Forterra 130 HD. Tak możecie jakiegoś tam Maseja <laughs> zauważyć z daleka. Jak będziecie oglądali uważny odcinek, to wiecie, powiem i pokażę, po co on nam tu jest i tak dalej, czy to jest nowe nabytek i tak dalej. Pierwszą rzeczą, którą muszę wam powiedzieć, wziąłem kredyt, tak. Bo ta seria się będzie tak gdzieś tydzień się wlekła, ponieważ potem będzie team, który jutro 13 ogłoszę. Nie, dzisiaj jest czwartek, jutro będzie piątek, no i 13, tak. To chyba wiecie. Czy mi wszystko działa? Działa. I jak mówię, wziąłem kredyt, ponieważ kupiłem kilka maszyn. Niektóre są wypożyczone są, bo są, no, potem powiem, że jest, właśnie, teraz może teraz już powiem, masy jest na testach i też tur do niego, ale już końcówkę sobie do wideo kupiłem taką i przyczepę sobie kupiłem jedną. Potem powiem, tylko teraz sobie tego miaka tu walnę, bo mi się nie podoba. Dzisiaj misji za bardzo nie będziemy robili, ponieważ nie mam czasu, bo muszę to pole sobie zorać całe, najlepiej, żeby najlepiej całe zorałem sobie. Ładny zetorek. W tamtym odcinku zauważyłem, że dźwięki były za cicho, bo jak jadę we wnętrzu, to są wyciszane kabiny, dlatego. No nie wiem, wątpię, że będziecie słyszeli dobrze te dźwięki, przepraszam. Może z zewnątrz będzie te dźwięki słychać tego pięknego zetorka, ale nie obiecuję. Tam case'a właśnie zaparkowałem, maszyny troszkę poustawiałem na tej farmie, żeby to jakoś wyglądało. Tak, kredyt wziąłem, zbóż jeszcze nie sprzedawałem, bo też myślę też nad kupnem jednej przyczepy, tej takiej z Farmer Trucka, żeby ją dać do przodu, a tą z Metal Fasha, czy jak ona się nazywa, ta, którą mamy tutaj, tą początkową dać na tył i wywozić sobie zboże, ale to w innym może odcinku, bo dzisiaj sobie, jak widzicie, orkę, taką podorywkę sobie robimy, bo głęboko to my nie oramy. Ale pług bardzo mi się podoba, fajnie, że dali jakiś zagonowy do 17. Jak mówię, ta seria tylko się wlekła tydzień, potem będę miał nowe konto, będzie ta seria z teamem, który jutro ogłoszę w 13. Czy może sobie dzisiaj poprzeczniaka to walniemy, bo wątpię, że całe pole zdążymy. I tak troszeczkę źle się, nierówno się przeciąłem tutaj na to pole, no ale przepraszam.
No jak widzicie, fajna tutaj inaczej kamera jest niż w środku, niż oczywiście w farmingu 15. Dużo fajnych zmian przeszło. W ogóle przepraszam za tamtą miniaturkę z tamtego farminga, czyli z wczorajszego odcinka, no nie wyszła mi, ale w tym odcinku postaram się, żeby była jakaś normalna miniaturka. A za to ładnie się z tym pługiem radzi, on by nas chyba wydźwignął 5 skibni obrotowych, ale nie jestem pewien. Ale 4 mu wystarczą, bo nie mam, bo na razie większego pługa nie kupowałem. Widzicie, jak nas wywala kamera na tył z pługiem, ale zauważyłem, że jechałem na usługach, to wtedy mnie wywalała naprzód. No nie wiem dlaczego. Ale w sumie też na tyle troszeczkę możemy sobie pojeździć, ale nie dużo, bo też to aż tak fajnie nie idzie. Pług dość dużo nawet kryje, jakoś mi się lepiej ora niż by obrotowym z Kuna. Jeszcze nie orałem w tej grze, bo dopiero drugi raz nią grałem w tą grę i odcinki nagrywam. Fajny pług, bo fajnie, że on nie jest tylko taki, że on też ma kółko z tyłu, że on jeździ na tym kółku. I jak widzicie, mody powychodziły, jakieś Ursusy, ale ups, nie dam do góry. Czy ja wiem, na razie nie będę pobierał żadnego polskiego, nawet oryginalne, potem mody jakieś lepsze powychodzą, bo na razie tylko są przekonwertowane, jak dobrze to się mówi, z 15 do 17. Tego jaka sobie jeszcze może poza odcinkiem sobie porobię, żeby to pole ładnie dość wyglądało, żeby nadawało się do talerzowania. Taki mały minus, bo tu w 17, przepraszam. W 17 są tylko takie kultywatory jakby ścierniskowe i talerzówki. Ja bym chciała na przykład zrobić takie coś, bo jakiś taki agregat uprawowy, na przykład jakieś takie brony, o to mi chodzi, no ale to też jest fajne. I już dość dużo sobie pooraliśmy, no dzisiaj będę wam pokazał właśnie, jak ta orka działa w farmingu. Tamto pole też jest nasze, kupione rozsiewacz z marki Kvernelanda, ponieważ to trzeba będzie potem rozsiewać, to dlatego też zakupiłem. Jak mówię, o jak sobie porobię poza odcinkiem. Bo wychodziły mody na przykład na ukrywanie chłodów, to jest pomocny mod, bo wychodziły jakieś fendy, kombajny, bo nie dali nawet z oficjalnej strony farminga. Też myślę, że jakiś może jednego moda skorzystamy. Jeden mod, którego by chciałem korzystać, to jest prasa, ponieważ wyszła prasa z Kuna, a jak widzicie, no tylko jest prasa z New Hollanda, a na dwa sezony nie chciałem mieć takie same prasy. A na ten sezon nie będziemy chyba mieli w ogóle prasy, to może tylko nie będziemy musieli chyba ściągać w ogóle mod na tych dwóch sezonów. Przepraszam, że za szybko mówię. Ale dopiero 20, ale niby jestem zmęczony, ponieważ miałem dzisiaj dwie kartkówki, do tego jeszcze będę miał jutro też dużo. Teraz nas wywaliło na przód kamery, dziwne, nie wiem. Czekam jak wywala, muszę jakoś to prościej bardziej jechać orać. Mi się bardziej w środku ciągnika lepiej mi się kieruje.
Mi się tak lepiej kieruje, no nie wiem. Tak jest wygodniej i mi przejrzyście jest i wtedy bardziej widzę kryje, bo tam znowu umiaki robię jak zwykle. Może cofnę się, bo to brzydko wygląda. No jak widzicie, będę miał dużo do obrabiania poza odcineczkiem. Troszkę niefajnie, no ale okej. Dobrze, to może też dzisiaj wam pokażę, może teraz ten nowy nabytek, albo nie, za 4 minuty wam pokażę ten nowy nabytek, żeby była już połowa odcinku, ponieważ dzisiaj odcinek będzie inny. Tu mi znów wywaliono drugą kamerę, bo dzisiaj będzie inny, bo będzie tylko 20 minut trwał. No na to idzie ta podrywka, jak mówię, będę może te omijaki poprawiać sobie poza odcineczkiem, albo zobaczmy, jak będzie mi tak to szło i będę ze z tyłu pługa trzymał. O, nawet też tak mogę orać, tylko nie wiem, czy będzie mnie gorzej słuchać, czy dobrze. O, teraz lepiej nawet widzę. Widzę właśnie, jak jadę. Tak z przodu to nie za bardzo, bo potem nie widzę tych lemieszy z tyłu z pługa. Pług się troszeczkę ubrudził, zetorek też. Mógł ten pług być jeszcze taki, że miałby na zaczep był robiony, ale to jest fajnie, że ma na ten hydrauliczny zaczep jest przestawiony, czy jak to dobrze się mówi, bo na rolnictwie aż tak dobrze się nie znam, bo nie mam gospodarki, tylko nagram u sąsiada. Będzie film z Reala, z jesieni, ale o nim powiem jutro, w 13. Naprawdę tych omijaków bardzo dużo walnąłem, będzie mnie dużo pracy, znów walnąłem, będzie mnie dużo pracy poza odcineczkiem czekało, ale czego się nie robi dla YouTube. Bardzo fajnie te animacje, ale mi się jakoś te animacje bardziej orania mi się podobały w 15. Nie wiem dlaczego. Wiecie, teraz mamy jeszcze ziemię. Jak dajemy ją do góry, to ona tak od razu znika. A według mnie powinniśmy tą ziemię wywalić troszeczkę na trawę. Mogliby to ulepszyć, bo od początku farminga tego nie ulepszyli. Miejmy nadzieję, że w 19 to ulepszą, że na przykład jakaś ziemia się wywala poza teren, na przykład poza pole, bo tak w realu jest, albo troszeczkę ziemi zostaje na lemieszach i to się potem jakoś czyści jakąś szpachelką, czy z buta wjeżdżam, <laughs> czyli butem się to kopie, żeby to było wyczyszczone. No to tak, że nam troszeczkę się obrudził, no wiadomo, ponieważ... Ale troszeczkę dziwnie, bo jak jeździmy w środku traktora, to nam się ślady tworzą, a na przykład nie wysiadaliśmy z tego traktora i nie chodziliśmy. No ale w sumie może być tak, jak trzymamy stopę, no. Trosz... źle osądziłem to. Co tak troszeczkę brzydko wjechałem. Mamy 5:48, mamy już w polu. No co zrobić trzeba, niekiedy już tak szybko jeździć. No jak mówię, nasz traktorek masy przyszedł na testy, wszystko popowiadam dlaczego i co tak dalej. Jak dalej z tym wszystkim będzie.
No ale na tej serii nie chcę robić bel, nie chcę mieć na razie krów, ponieważ będzie mało odcinków, na przykład jakiś zboża siać, kukurydzy też nie chcę, ale chciałem to słonecznik zasiać sobie teraz, właśnie jak to pole zaoramy, jak je pokultywujemy i tak dalej. Nawozić będziemy tylko rozsiewaczami i opryskiwaczem. Może gnojówkę sobie dodam jako cheat, tak, przepraszam, na przykład ktoś nam dostarczył. Chyba tam walnąłem omijaka, tak, muszę to potem porobić, jeszcze chyba drugiego poprzeczniaka. Z tej strony nie robię, ale z drugiej robię, no. Takie życie. Odcinek poprzedni wam się nie spodobał. Jak widzicie, tutaj to białe tak to bardzo mi się nie podoba, ale to też wina mojego laptopa, że ma taką jakość, a nie inną, może będzie miał inną jakość na komputerze, to będzie to wszystko lepiej wyglądało. No i szkoda, że to drugą stronę mi to robi, mogę by sobie to ustawić, no dobra. Teraz sobie zrobię poprzeczniaka, bo mi się tak trochę niewygodnie jeździ. A myślałam, że mi do ośki już wyszedł, do koła, co ja dałem do ośki. Ale nie wyszedł. Tutaj na razie nie wiem, czy na tej serii będzie multi, na następnej będzie, bo będzie team, ale może ktoś chce ze mną zagrać teraz na tej serii, to można napisać przez ten tydzień jeszcze, bo jak będę miał tego kompa. Ktoś może chce zagrać, to z przyjemnością piszcie, może wezmę do jednego odcinka, koło innego i tak dalej. Może napisać, bo z przyjemnością wezmę, bo pomoc mi jest potrzebna, na przykład na kolejny odcinek, na przykład, żeby ktoś na przykład mi talerzował, albo zacząłem na przykład już rozsiew nawozu albo siewy. Jeju, to co się stanęło. No ale szkoda, że nie ma tego modu orki i tak ta ziemia wygląda. A dobra, miałem pokazać ten, no, tamtego Maseja, a tylko sobie pojedziemy ten rządek i tam podejdę i opowiem. O, znowu omijaka walnąłem, no sorry, ale poza odcinkiem obiecuję, że się to omijaki już nich nie będzie i to pole chyba dokończę albo poza odcinkiem, albo na następnym odcinku, jak będę na przykład z kimś grał na multi, ale to wszystko w praniu się okaże. Tak to ujmę. Dobrze. Nie zgasiłem naszego Zetora. Teraz sobie pójdziemy zobaczyć tego masejka pięknego. Żeby dalej widzicie tak o co chodzi i tak dalej. Już teraz powyjaśniam to. Najpierw tylko zaprezentuję Maseja. Jak będę orał, to powyjaśniam, o co chodzi i tak dalej. Masy przyjechał na testy. Tur też, tylko końcówkę na razie kupiłem z taką, ponieważ ona jest kupiona. Dlaczego? Dlatego, że tego nie będę potrzebował i tak, i tak. Nie, może Masej zostanie u nas. Tak wygląda, że wejdę do środka.
Ładny, przejrzysty. Mamy jeszcze rozsiacz Kvernelanda, no i przyczepę z Fiedla. I tu mamy worki, które kupiłem do nawozów, bo będziemy jakiś dzień rozsiewali nawozy. Dobrze. To weźmy naszego Zetora i ja będę opowiadał. Tak, ponieważ potrzebowałem nawozy, a chciałem, żeby było realnie, że jakby Big Bag i takie coś, bo wymyślili w tym farmingu. Tak zrobiłem, to też o to mi chodziło właśnie. I tak się stało, kupiłem, przyczepę Fiedla też kupiłem, bo będziemy musieli jakoś te Big Bagi ze sklepu transportować tutaj, ponieważ jak się maszyny właśnie resetuje w tej grze, to wywalają na sklep, a nie na farmę. No troszeczkę szkoda, no ale Simply Clever. Teraz ten pług do góry chciałem by unieść. Sorry za jakieś małe ścinki, ale to mój laptop już tej gry tak za bardzo nie bierze, jakby chciałem. Odcinek jeszcze będzie tak gdzieś 7 minut trwał. Dzisiaj sobie to pole chcę pozaorywać. W następnym odcinku chcę, może jakby ktoś na multi, żeby ktoś kultywował, jeszcze kończyłem na przykład orkę, albo pod odcinkiem skończę. I że mogę na tych dwóch polach, no, rozsiać ten nawóz sobie, bo tamto pole, które jest na wprost nas, jest też nasze. Omiaka walnąłem na stówę, tak, jak zwykle. Nie no, sorry, muszę się do tej grze, o troszkę inne sterowanie jest niż w 15. Troszeczkę się nauczyć. Tego miaka sobie dorobię, bo mi to przeszkadza potem. Dobra, na dół. Dobra, poszedł. Ej, intro czy 17 będzie? No dopiero jak się przesiądziemy na ten inny, jak to ujmę, sezon, jak będę już grał z ludźmi, którzy będą w teamie. Miniaturka już teraz będzie dość fajna, tylko będzie z chudami, musi jeszcze tego moda na ukrywanie chudów ściągać, może kiedyś ściągnę. Tylko na tamten sezon, to się musi nawet nie chcę, bo nie ma czasu, muszę się uczyć. No gra fajna, ta, z tej strony jakoś bardziej jakoś nie robię, tylko z tej bardziej, nie wiem dlaczego. No nierówno to pole przedzieliłem, no bo nas widać nawet. No naprawdę, szkoda, że drugą stronę to oram, no ale okej. A może to jest tylko, może to jest tak, że tylko z jedną stronę wolno to pole orać. Nie wiem właśnie, czy tak nie jest tak samo. Czy to nie jest kwadrat w takich samych wymiarach, nie wiem. Ale mi się wydaje, że tą stroną jak jeszcze to jest większy kawałek, dlatego tak oram, to tak mi jest wygodniej.
Pozwolicie, że sobie jeszcze walnę poprzeczniaka. Fajne, że słoma jest taka, jakby powiedzieć, inna. Tylko teraz jak sobie na tą słomę najedziemy. Powinniśmy trochę ją zwalcować, a to koło tak tutaj wygląda troszeczkę dziwnie, jak ta słoma jest. Powinniśmy ją troszeczkę zwalcować. No ale dobrze. Co trochę drugiego poprzeczniaka sobie walnę, bo trochę mi tu umiaki ups, ups, przepraszam, muszę realnie grać. Pewnie będziecie mnie wyzywali, że tak nierealnie gram, już postaram się grać realnie. Wiecie, staram się jeździć po jednej bluzie, ale ten pług jakoś troszeczkę inaczej bierze i teraz tak nie będę jeździł, bo on ma troszeczkę tutaj za koło bierze też. Że aż najgorzej tam orka nasz aż tak nie wychodzi. Stójcie, bo jestem alergikiem, muszę sobie wziąć drzewa, bo zapomnę znów. I właśnie, widzowie, właśnie posłuchajcie, bo mam problem, jak potem tę maszynę oddać w sklepie, na przykład jak nie wypożyczę. No nie wiem, tak zrobimy na przykład i teraz nie umiem tego zrobić. Tę maszynę mam na przykład tego Maseja i tak dalej. <clears throat> Nie wiem, jak to zrobić. Napiszcie mi w komentarzu, bo naprawdę nie radzę sobie z takim czymś, bo nie mam takiej opcji, na przykład tę maszynę nie ma jej w ogóle w garażu tej wypożyczonej. I nie wiem, jak to zrobić. Jak ktoś wie, to naprawdę pomóżcie mi, bo ja potrzebuję waszej pomocy. Obciążnika nie brałem, ponieważ ten pług jest zagonowy i on nie jest podnoszony tak do góry, ma kółko z tyłu. I nie potrzebujemy obciążnika do takiego pługu. Który sobie sam raz radzi. Coś wam mówiłem, że tutaj w zatorkach jest inny ludzik, ale taki sam jest. Tak troszeczkę bardziej ten ludzik przypomina trzynastkowego z tą czapką. No ale fajny. Już nie będę marudził. Czyli ta ziemia, która tutaj tak poszła, to powinna gdzieś tutaj się znaleźć, a jej tam nie widać. No, omiaku będę miała troszeczkę do poobrabiania. Tak za chwilę zakończymy ten odcinek. Nie wiem właśnie, czy te odcinki... Odcinki. Se porobić to poza odcinkiem, to jakieś na następnym odcinku, to jaki nie wiem. Tak myślę, jak coś będzie ze mną grał na multi, to nie będę się robić tego poza odcinkiem, ponieważ to szybciej ogarniemy, ale nie wiem, zdecyduję się jeszcze. Chyba to zrobię z kimś. Teraz ostatni przejazd zwalniemy i zakończymy odcinek. No dzisiaj tak można powiedzieć, z połowy pola mamy z oraną, z omijakami.
Wczoraj dałem miniaturkę taką z Google, ponieważ nie miałem możliwości, bo nie miałem czasu, żeby zrobić. Naprawdę, przepraszam. Co na razie nie będę się jakoś nazywał, bo nie ma nazwy. Nie, może to będzie FS17, tylko tyle, sezon pierwszy. A tamten to też jak będziemy grali na tej amerykańskiej mapie, to też będzie sezon pierwszy, tylko kontynuacja. To jeszcze co jednego, jeden rządek sobie się zrobimy. Myślę, że masa wam się podoba. Myślę, że może kiedyś go w przyszłości, jak te 10 odcinków tutaj ta seria dożyje, chociaż 10 odcinków to może go zakupimy, ale wątpię, że ta seria tyle dożyje tych odcinków. No dzisiaj wam pokazałem, jak w tym farmingu działa tak orka, jak orać pole z omijakami. Troszeczkę poprzypominam tutaj o błędach, o niebłędach. Jeszcze mamy 13 sekund, albo co podjadę tutaj. No i zakończymy odcinek. Tutaj podjadę jeszcze jakoś tak normalnie. To chyba no dzięki za uwagę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, like.